Siemanko, jestem Luka. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony LukaTV, a to mój pierwszy gameplay na mym kanale. Gameplay ten będzie poświęcony grze Town of Salem. Town of Salem to gra podobna do staromodnej, oldschoolowej zabawy w mafię. Oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, jest frakcja tak zwana mafia, która walczy z miastem, ale również są postaci neutralne. Więc o co tak naprawdę chodzi w tej grze w mafię? Chodzi o to, by wykryć, by miasto wykryło, który gracz jest mafią. Gra ta jest grą wieloosobową, przeglądarkową, do której oczywiście link dam w opisie. Może zacznijmy od tego, co to jest. Co to jest w ogóle, co to za gra, kto ją stworzył. Co prawda, nie wiem, kto jej stworzył, lecz wygląda na to, że mały zespół, ponieważ są to dopiero beta testy i w tej grze nie potrzeba dużo osób. Jest to e, grafika rysunkowa. Tutaj nawet jest Town of Salem Art, czyli po prostu rysowanie sobie długopisem na tablecie tak zwanym. No, yy, może lepiej będzie, gdy pokażę wam, jak ta gra wygląda w samej grze. Dlatego klikniałem Play i Classic. Ja kolegów dzisiaj nie wziąłem ze sobą, więc kliknąłem Play Solo. No dalej. Hm. Chyba sobie żarty ze mnie robicie. Czekajcie, załadujemy jeszcze raz. Dobra, będzie cięcie, spokojnie. I już jesteśmy. Jest to lobby Town of Salem, w którym ludzie mogą sami sobie rozmawiać, okładywać innych i tak dalej, i tak dalej. Po prawej macie różne kla- Po prawej... <laughs> Co się dzieje? Ja nie wiem. Po prawej macie różne klasy. Na zielono jest to miasto. Miasto jest dobrą stroną mocy. Na czerwono macie mafię. Na biało i różne inne kolory, na przykład różowy, niebieski, są to klasy neutralne. Egzekucjoner. A, właśnie. Może lepiej będzie, jeśli nie powiem wam, o co chodzi w tych klasach, bo zajmie mi to naprawdę dużo czasu. Tych klas jest multum, naprawdę. Także startujemy z grą. Tutaj musimy sobie wpisać nasz nick. Ja napiszę Luka, żeby nie było. Submit.
Nie wiem, co się dzieje z tymi ludźmi, chyba trochę się boją, ale to dobrze, będzie łatwiejsza gra do pokazania wam. Hmm. I teraz e, ludzie wybierają niki i zaraz przejdziemy do poprawnej rozgrywki. Jestem ciekawy, którą postać, którą klasę mi wybierze, ponieważ jest to rzecz losowa, randomowa, którą dobiera się właśnie takowoż. Zostało pięć sekund. Od razu pokaże mi się moja klasa, a po, a w interfejsie, no jestem Vigilante, czyli jak to się tam pisze. Zaraz pokaże mi się, co mogę z taką klasą robić w interfejsie. Interfejs, który jest tutaj. Widać, że można zastrzelić kogoś. Można zastrzelić trzy razy. Hmm, bardzo ciekawe. Town Killing. Tu jest e, główna, główna rola, jak mam to robić, co mam robić, co mogę. Tu są umiejętności, a tu atrybuty. E, nasz cel jest zlynczować, tak zwany powiesić każdego kryminalistę lub zło, <laughs> zło robiącego człowieka. Tak, w dosłownym tłumaczeniu oczywiście. Mm, tu można sobie wybrać last willa, to znaczy ostatnie, ostatnią prośbę, ostatnie słowa, coś w tym rodzaju. Ja napiszę allonsy. allonsy, proszę bardzo. Tu jest Death Note, czyli wiadomość do osoby, którą akurat zabijemy. Ja jestem Town Killing, więc potrafię zabijać, więc bye, bye. Nie wiem, to jest randomowo. E, więc tak, jest tu... Hmm, trzy osoby zginęły. Pokażą nam się ich klasy. Pokażą nam się ich klasy. E, I prawdopodobnie last wille, choć niektórzy po prostu ich nie napiszą. W role list, oj, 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 w role list macie wszystkie ym, role, wszystkie klasy, które są na serwerze. Zginąć można albo poprzez śmierć z rąk mafii lub tak zwanego serial killera, czyli serialnego zabójcy, lub poprzez powieszenie, yy, które wydaje wyrok miasto, czyli ten okrąg tutaj. Dobrze. Mm, zaraz przejdziemy do dyskusji na temat, kto może być zdrajcą, kto może być dobry, kto może być i tak dalej, i tak dalej. Napiszę nawet hello. Pewnie od razu będą mnie chcieli zabić przez to. Ale trudno. Pokazać wam jakoś trzeba. Rozgrywki są nieco długie, lecz zależy od sposobu i czasu zabicia się. Można nawet przejść całe, ale trzeba być naprawdę sprytnym, ponieważ nie można kłamać i tak dalej, i tak dalej. No, oczywiście można kłamać, lecz ludzie to wychwycają jednak. Ludzie to wychwycają. A jak napiszę, że jesteś mafią, pomyślą, że jesteś tak zwanym jesterem. Jester jest to błazen, który, którego rolą, nie rolą, którego celem jest powieszenie się przez innych ludzi. Wtedy może zabić wybranego członka. Członka. Wybraną osobę. <laughs> Dobrze. Co dalej? Dalej. Właśnie. I tu ludzie zagłosowali na mister But... Nie wiem. Dobrze. I zaraz sprawdzimy, czy kłamie, czy nie. I'm the sheriff. Zaraz sprawdzimy. Ja myślę, żeby zagłosować... Hmm. Nie. Abstainuję, to znaczy... Tak to się mówi w slangu Town of Salem. Abstainuję, czyli... Heh, pomijam swój głos. Nie głosuję ani na, ani na guilty, czyli na karę, ani na innocent, czyli... Czyli na... O, mój angielski przy nagrywaniu jest okropny. Innocent, czyli niewinny. O, właśnie. No i właśnie zginął, bo więcej było głosów na guilty. Zaraz sprawdzimy, czy faktycznie był szeryfem, jak sam pisał. Tak na razie idzie dobrze. Więc tak, kolejny... Mm, kolejny aspekt tej gry, czyli... Co ja będę gadał o aspektach? Przecież wystarczy, żeby się dobrze bawić przy grze, a nie mówić o wadach i zresztą. Teraz moją umiejętnością jest zabijanie. Jak zabiję jakiegoś, jakiegoś e, gościa z towna, automatycznie popełniam samobójstwo. Nigdy nie grałem tą klasą, bardzo przepraszam za moje nieogarnięcie. Dlatego jeszcze nikogo nie zabijam i będzie dobrze. Night trwa chyba trzydzieści sekund, dzień, czyli ta dyskusja, minutę. Albo pięćdziesiąt sekund, jestem, jeszcze nie jestem pewny. Bardzo rzadko wygrywam, ale nie trzeba tu wygrywać, wystarczy, by się ciekawie bawić z innymi i wkręcać innych. To jest najważniejszy, najważniejsza rola tej gry. Bardzo polecam.
Dobra. Co się dzieje dalej? O! Mafioso zginął z rąk serial killera. Bardzo dobrze. Już jedna osoba mniej. Jednak to trwa czterdzieści pięć sekund, ta dyskusja. Bardzo przepraszam za pomyłkę. Dobra. Dyskusja jest, dyskusja jest. La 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 la. Mm, must be ski. Dobra. So. Huh. Co wam mogę tu jeszcze zaprezentować? A, powiem tak. Postanowiłem stworzyć moją tak jakby serię, lecz będzie to seria lightowego grania w którąś z przeglądarkowych gier lub gier... Co to za wiadomość! Dobra. Y, internetowych gier, przeglądarkowych gier lub lekkich gier, nie takie asasiny. Chciałbym, by ludzie poznali trochę mniej znane gry i umieli zaakceptować je. Nie chcę, by ciągle panował na YouTubie Watch Dogs, G T A i tak dalej. Chciałbym, by coś się w końcu zmieniło, by zmieniły się gry na YouTubie. Chciałbym, by były one bardziej oryginalne, bardziej ciekawe i mniej budżetowe. Dlatego też uruchamiam serię. Jeszcze nie wiem, jak ją nazwać, możecie pisać w komentarzach, chociaż wiem, że prawie nikt mnie nie ogląda jeszcze. Jeszcze. Postaram się, by ktoś oglądał. I mm, nazwę ją chyba No Name Games, ponieważ tak naprawdę nikt nie zna tych gier i przydałoby się im jakoś, jakaś reklama. Dlatego też No Name, czyli bez nazwy. Chociaż ma oczywiście nazwę, ale spokojnie, spokojnie. Także jest okej. Zginąłem! Dobra, nieważne. Dobra, dobra, bardzo fajnie. Dziękuję bardzo. Mm-hmm. Mogłem działać, ale mój głos. <coughs> Feret. Dobra. Mm. Także to była właśnie rozgrywka w Town of Salem. Giniesz, koniec gry, nic dalej nie możesz zrobić, chyba że jest klasa, która może cię ocucić lub wskrzesić, tak zwane. Dziękuję bardzo za wspólną zabawę i grę. Mam nadzieję, że, że zarejestrujecie się w tej grze i pogracie wraz ze mną. <laughs> Do kogo ja gadam? Dobrze, tak więc na razie, narka, cześć!